Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Wskazówki dla Ciebie od Tarota na czerwiec. To taki będzie króciutki, moi drodzy, przekaz. Dobrze, będą do wyboru trzy karty. Jeden, dwa i trzy. Dokonaj proszę wyboru. Wskazówki dla Ciebie od Tarota na czerwiec. Jeden, dwa i trzy. Dobrze. Mam nadzieję, że wybrane, więc przechodzimy do jedyneczki. Proszę bardzo. Dla osób numer jeden karta mówi, że w czerwcu warto by było sobie coś odpuścić. Jeżeli jesteś na jakimś etapie w swoim życiu i coś Ci od dłuższego czasu nie wychodzi, to znaczy, że to nie jest dla Ciebie. Odpuść sobie, przyjdzie zupełnie coś nowego. Jeżeli jesteś w trudnej relacji, w ten kontakt międzyludzki, relacja, przyjaźń, znajomość, związek nie funkcjonuje tak, jak być powinno, ten ktoś Cię krzywdzi cały czas, nie docenia, nie dowartościowywuje, odpuść sobie taką relację, taką przyjaźń, et cetera. Jak i również e, też taka informacja jest dla Ciebie, jeżeli bijesz się z jakimiś myślami bardzo mocno, chcesz coś w swoim życiu zmienić, mm, to tutaj czas najwyższy wejść w tą energetykę i po prostu dokonywać te zmiany poprzez jakieś odpuszczenie, wybaczenie, przebaczenie sobie i ruszanie naprzód. Dla dwójeczek wskazówka dla Ciebie od Tarota na czerwiec. Wychodź z, z mentalności ofiary. To jest karta mówiąca o tym, że za coś się obwiniasz, jest Ci bardzo ciężko, żyjesz jakąś przeszłością, żyjesz w lęku i obawie o swoje życie, o teraźniejszość, bardzo mocno boisz się o przyszłość. Twoja głowa pęka od nadmiaru myśli, ty tworzysz czarne scenariusze w swojej głowie, twoje emocje są bardzo mocno rozchwiane i taki przekaz dla Ciebie na czerwiec jest: nie rób z siebie ofiary i nie pozwól też, żeby ktoś robił z Ciebie ofiarę. Uwalniaj się od tych trudnych, ciężkich energii, zmieniaj nastawienie do życia, wychodź na łono natury, wystawiaj buźkę na słoneczko, łap tą witaminkę D trzy i próbuj znaleźć jakieś y, zainteresowanie, hobby, zajmij się czymś, żeby tyle nie rozmyślać. I dla osób numer trzy, wskazówka dla Ciebie od kart Tarota na czerwiec. Wow, super pięknie. W końcu zostaniesz doceniony, doceniona, dowartościowana. Tutaj będą bite ogromne brawa dla Ciebie, jeżeli pracowałaś, pracujesz nad jakimś projektem, jeżeli jesteś osobą utalentowaną i czeka Cię jakieś wystąpienie, jakaś przemowa, czy bierzesz udział w jakimś konkursie, to karty mówią, odniesiesz sukces. Odniesiesz sukces, to są fanfary, zwycięstwo, zadowolenie i spełnienie. Więc tutaj ta karta informuje Ciebie, że po prostu jak najbardziej zadowolenie do Ciebie idzie i spełnienie Twoich marzeń i tutaj myślę, że jesteś osobą, która bardzo mocno popracowała nad czakrą podstawy korzenia kręgosłupa i tutaj mocne uziemienie, mocne zakotwiczenie w tu i teraz się pokazuje i takie spełnienie na płaszczyźnie zarówno zawodowo-finansowej, jak i sprawy związane z karierą, z sukcesem, z marzeniami tutaj w tle również mi się pokazują bardzo mocno y, takie y, zrealizowane, zrealizowane. Jeżeli o czymś marzysz, pragniesz czegoś od dłuższego czasu, to właśnie ta karta mówi o tym, że to do Ciebie przychodzi. Pozdrawiam serdecznie.